Tutaj jestem na samym końcu.
Tak?
Tylko ostrożnie.
Tak.
Ale to jest ogromne.
Czemu diabeł?
Tam jest y, taka tablica, to zaraz pójdziemy przeczytać.
Czemu diabeł?
No za, tam jest taka tablica, to zaraz pójdziemy przeczytać.
O!
No.
To znaczy?
Nie wiem. D Z P albo O Z P.
Bady. A jak oni to wykuli?
No jakimś dłutem.
Nie jest to znaczy? Co to jest?
Ale tu jest dużo szyszek.
To ta, to mogło się coś zalęć.
Patrz, jaka tu jest w ogóle szczelina.
No właśnie o tym mówię. Bo to
Zaraz, no, będziemy wracać.
bo chcesz sobie pograć?
Czy to pójdziemy przeczytać tabliczkę?
To idziemy przeczytać?
Mhm. Robi wrażenie, nie?
Mm.
To wygląda jak...
Dziwne, czemu to do Polski przyleciało.
Po pierwsze nie przyleciało, tylko przywędrowało. No tak akurat się trafiło i tak, tak się, się trafiło, że to tak na tej górze. No i po prostu lądolód stopniał.
Nawet mogło być... No. Jak może być taki...
Lądolód.
Mhm. I to mogło gdziekolwiek zejść?
Ja nie wiem dokładnej zasady, jak się to poruszało, ale ten kamień nie pochodzi ogólnie stąd. On przywędrował skądś tym lądolodem.
Mhm.
Chodźcie, przeczytamy tablicę.
Dużo chyba tu ognisk było. Jakie to czarne. Kurde,
Szkoda, że tu kosza na śmieci nie ma.
No ale jakby był, to by to było późno. No i
Proszę bardzo, czytać.
Kazał pierwszy. Nie, ty.
No dobra, to
Skała składa się ze dwóch form muru skalnego o długości trzydziestu metrów,
Oskarku, jak jest taki dwukropek, to robisz taką przerwę na chwilę i mówisz, składa się z dwóch form.
no,
Taką robisz pauzę. Muru skalnego o długości
o długości trzydziestu metrów, wysokości sześciu metrów i szerokości dwa i pół metra.
Jeszcze więcej niż sześć.
Przedzielonego szczęś szczelinami oraz samotnej skały, skałki w kształcie maczugi o, o, o obwodzie dziesięciu metrów.
szczelinami.
Właściwie
Właściwy diabelski kamień, czyli to chyba chodzi o to.
o, obie te formy skalne zbudowane są z gruboziarnego piaskowca i
Tak ja.
Istebiańskiego.
pomnik ten jest wyjątkowy
Wyjątkowy zarówno pod względem wielkości
i ograni, ogra, o,
oryginalnego kształtu
jak i budowy
geologicznej. No i dalej.
ze względu na otoczenie i pojawiające się w pobliżu obiekty zwierzęta.
Pojawiające.
Prosimy o zachowanie ciszy i czystości. Właśnie widać.
No i dobra. No ale dobrze, że te śmieci są nieporozrzucane wszędzie, nie?
Kotów w jednym miejscu.
Teraz Kasper nie też wykaże swoje.
Teraz Kacper, przeczytaj tu.
Z, z diabelskim kamieniem w, w Rudniku, podobnie jak z, z wieloma innymi z
Tak zwanymi. To jest skrót od tak zwany.
diabelski, diabelskimi kamieniami związana jest
Legenda.
legenda po wybudowaniu sanktuarium, sanktuarium i Kalwarii w Woli Zebrzydowskiej
Sanktuarium Kalwarii Zebrzydowskiej.
między ludziami, ludźmi zapanowały pokój i zgoda.
Ludźmi.
Nie mu, mógł tego
Ścierpieć.
cierpieć diabeł i zaplanował zniszczyć sanktuarium, sanktuarium ogromnym głazem
Sanktuarium.
Spuszczonym z dużej wysokości, zmuszony jednak pozostać został
Został, czekaj, zmuszony jednak został do
do zwarcia, zawarcia umowy z, co to znaczy?
zawarcia świętym, skrót od święty,
Świętym Piotrem, na mocy której musiał pozostać, zostawić kamień w tym miejscu, w którym zostanie go mienie
zostawić pianie koguta.
pianie koguta. Kamień był jednak tak, tak ciężki i, i
Tu niósł.
niósł go z tak daleka, że musiał
Musisz się tak drzeć.
tylko
Przecież nie krzyczy, co ty?
Krzyczy ja
wielokrotnie otworzyć,
Że musiał wielokrotnie
otworzyć, odpoczywać i nie zdążył przed światłem, świtem pienie, pianie koguta zostało go, gdy miał, mijał pasmo, pasmo
odpoczywać świtem, pianie, mijał pasmo Barnasiówki. To jest jakaś nazwa was.
nosiówki tutaj, jaka to jest litera?
Tutaj, tutaj też,
Opuściły go siły i zostawił kamień w lesie.
no, czyli już wiesz, jaka jest historia?
To jest...
No,
A przecież diabeł nie istnieje.
Kacperku, no ale to widzisz, to, to było za czasów, kiedy zbudowali sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej.
Przecież ja widzę. Co, po co się ukrył za tym drzewem? Mm, bo się nie bawi.
O lol. Czekaj, ja to pokazuję. Tak? To dobrze pokazuję lol?
Mm. Nie wiem. Ale wielki.
To tak, tak powinno.
Ogromniaszczy.
No. Nie widziałem nigdy mniejszego kamienia.
I to jeszcze w takim miejscu. O, tu jest droga.
Porównaj sobie kamyczek do kamienia. Kamyk to jest kamień ogromny.
Dobra, wracamy.
Co idziesz za mną? Sam się boję.
Fajnie, nie spodziewałem się, że on będzie taki ogromny.
Myślałem, że on będzie miał
Ja myślałem, że on będzie co najmniej taka jedna trzecia z tego. Tak przynajmniej wyglądał na zdjęciu. I nie, nie, na zdjęciu nie było też te, tych podłużnych obok.
tego forma. No, pokazało to. Ja myślałem, że to będzie, że to będzie wzór tego e, diabła, że taki głowa diabła.
Nie. To chodzi o to, że go diabeł tu przyniósł.
To jest taki ciężki.
Chciał rzucić to w sanktuarium, żeby zniszczyć,
A mu się nie udało.
ale mu się nie udało, bo
Ale to zobacz, jak jestem silny.
no,
Nikt tego nie przepchnie. Nawet cały świat.
no byłby problem.
To teraz pomyśl sobie, jaka kula ziemska jest ogromna.
No jest bardzo ogromne.
Jakbyś był w kosmosie.
A, a mimo wszystko i tak jesteśmy małym pyłkiem. Cała ta ziemia to jest tylko mały pyłek w kosmosie.
Czemu?
To jest mniej jak taki groszek, który leży tutaj na ziemi.
Niż cały kosmos?
Tak. W ogóle ktoś tu z Nysy był chyba.
Co?
Ktoś tu chyba był z Nysy.
Co? Czemu?
No bo jest napis Nysa.
A jeszcze tu są napisane. Chodź, idziemy.
No, wracamy.
A to jest Nysa, to to jest Nysa.
Nysa to jest takie miasto w województwie opolskim.
Daleko? Daleko? Od Krakowa albo Katowic?
No, z dwieście na pewno kilometrów. Z dwieście albo z dwieście pięćdziesiąt.
Uhuhu. Uhu. Chodź. No, co to? Idziemy.
Idziemy, no, wracamy.
Oskar. Oskar. Idziesz? Coś tu? Tra.
Fajne miejsce.
Ale trzeba się trochę spocić, żeby tu przyjść, nie?
Tak.
Jest naprawdę wspinaczka.
Jest jakaś inna droga.
Jest tam, no jest jakiś żółty szlak w tamtą drugą stronę. <clears throat> No my przeszliśmy najkrótszą. Zazwyczaj najkrótsza jest najstromsza.
Czemu? Czemu tak się dzieje?
Hmm, dobre pytanie.
O!